Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Whistler, a to jest kanał o liquidach, premiksach i o rzeczach ulatniających się w chmurze. Hmm. Słuchajcie, mam dzisiaj dla was zajebisty temat, to znaczy bardzo i to bardzo kurwa dobre longfille Dinner Lady, które e, mam właśnie ze sklepu E-Liq i oczywiście do niego możecie znaleźć e, link w opisie, macie Linktree drzewko i tam właśnie znajdziecie e, naszych partnerów, gdzie możecie kupić aż trzydzieści trzy smaki, słuchajcie, od zajebania longfille prosto z U K, zajebiste. Dinner Lady jest po prostu najlepsze, no ale to już wszyscy wiedzą, nie? No i oczywiście zapraszam też na serwer Discord, też macie w opisie i możecie e, poznać tam też właśnie ludzi, którzy pracują w E-Liq, więc serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy do testowania paru smaczków e, Dinner Lady. <laughs> Zajebiste, cieszę się po prostu, bo bardzo je lubię, są super. Więc na pierwszy ogień. Pierwszy ogień, Dinner Lady Bubble Gum, czyli guma balonowa. Niebieska butelka, bardzo ładna i no po prostu zalejmy sobie najpierw parę kropelek i powąchajmy, jak to może pachnąć. Jak to pachnie. No pachnie jak guma balonowa, taka. Jakiś rudy zrobił ten olejek, to przez moją bazę chyba nikotynową, bo już trochę mi leży i się taka brązowa zrobiła, ale szkoda mi wyrzucać. Pieniądz to pieniądz, kosztuje wszystko, nie? Guma balonowa, bardzo fajnie, słodko pachnie. I oczywiście jeszcze wracając, zapomniałem wam powiedzieć, że też możecie zgarnąć kody rabatowe na naszym serwerze Discord, bo jesteśmy oficjalnymi partnerami E-Liqa i możecie zdobyć właśnie kodziki rabatowe na zamówienia właśnie w tymże sklepie, więc warto do nas wbić i śledzić kanały tutaj właśnie w strefie vape, żeby obserwować, co tam E-Liq udostępnia, więc możecie wyrwać jakieś fajne kodziki. I przypominam o tym, że też czasami odbywają się u nas konkursy, gdzie można takie rzeczy zgarnąć po prostu w jakichś zabawach, które po prostu wymyślamy. No i przejdźmy teraz do smaku gumy balonowej.
Baza siedemdziesiąt na trzydzieści zrobiłem, oczywiście przychodzi wam tutaj to yy, różnie, bo tutaj na przykład jest koncentrat dziesięć mililitrów na buteleczce, na niektórych jest tutaj tam osiem mililitrów, dwanaście mililitrów, po prostu trzeba sobie na kalkulatorze, i to wam polecam, na internecie sobie ustawić wszystkie parametry, żeby wiedzieć, ile dokładnie tutaj wlać glikolu, gliceryny oraz bazy nikotynowej. No i pamiętajcie, że aromat, który jest w środku, jest zawsze na glikolu sto procent, więc tutaj gliceryny nie ma, więc tak naprawdę gliceryny potrzebujecie najwięcej do rozrobienia. A ta guma balonowa jest zajebista. Nic dodać, nic ująć. Hmm? Zajebiście, tutaj czujesz po prostu z każdym buchem bogactwo tej całej serii. Uwielbiam Dinner Lady, ale, ale no, znajdziemy jakieś też pewnie, które będą mniej smaczne. Dobra, przejdźmy tutaj do kolejnego smaku, czyli Tropical Fruits, e, owoce tropikalne w takiej zielonej butelce. Zielona butelka podobna jeszcze do jednego, który będziemy testować dzisiaj i jest zajebisty, bo bardzo go lubię. Ale tymczasem spróbujmy sobie te owoce leśne. No właśnie, zapach. U. No pachnie tak, kurde, ciekawie dosyć, nie? <coughs> Nie no, spoko, nie, ten nie jest tak, ten nie jest aż tak słodki. Aczkolwiek fajnie smakuje. Takie trochę mchu, trochę borówek. Dobry jest, nie narzucający się na mordę. Nie jest taki bardzo słodki. Ale smaczek pozostawia. Uwielbiam to w Dinner Lady, że posmak na podniebieniu jest tutaj po prostu wszędzie. Dinner Lady Mango Ice, czyli rzecz, której nie cierpię, bo mango, ale zobaczmy, jak to z Dinner Lady smakuje, bo kurde, tutaj może się sprawa zmieniać, bo tutaj to jest bardzo dobra seria. Więc sprawdźmy, jak to tutaj wybrzmiewa. Uff, pachnie mango, takim, takim cukierkowym. I smakuje zajebiście. E. No. To jest bardzo, bardzo dobry smaczek. To jest kurwa jedyne mango, które mi chyba jakoś smakuje. Tutaj nie zachwalam tylko, że to o Dinner Lady. No ale jak nie zachwalać, jak to jest po prostu kurwa pyszne.
Wiadomo, są drogie. Nie należą do tańszych longfilli. Należy do nich jeszcze wlać bazę nikotynową oraz bazę zerówkę, czyli glicerynę z glikolem, bo mamy tu sam aromat, bo to są longfile. Ale kurwa warto, jeżeli chcecie taki naprawdę premium smak, to jest super. Macie trzydzieści trzy smaki, więc jest co wybierać. Ja dzisiaj wam jedenaście zaprezentuję i to był właśnie trzeci. Więc teraz przejdźmy sobie do kolejnego. Raz Blues, taka buteleczka. Nie wiem, czy to łososiowe, nie, takie różowe, bardziej pinki. Pinki, pinki. Nie wiem, czy to jakieś jagódki, czy malinki? Nie, malinki, chuj wie. Nie będę się sugerował tym, co producent pisze może na recenzji, bo to nie ma sensu może. Albo ma sens, kurwa, bo jestem upośledzony i nie wiem, jak to pachnie. Tak mali-, malinowo trochę. Czekaj, to sprawdzę normalnie sobie, yy, bo kurwa głupi jestem. Brzoskwinia i guma. Mhm. Może rzeczywiście, kurwa. Mówiłem, że jestem upośledzony ze smakami, dlatego wolę przeczytać. Oczywiście. Czuć lekką brzoskwinkę. Teraz jak już o tym wiem, to się tak skupiłem, jak smakuje brzoskwinia, tam w mózgownicy sobie przypomniałem. I właśnie tak. Słodziutki, bardzo przyjemny smaczek. Przejdźmy do kolejnego, żeby ten film nie trwał dziesięć godzin. Sweet Fusion Ice, czerwona taka butelka, bardzo ładna, jak zresztą wszystkie. Słodka fuzja, kurwa, z chłodzikiem, ja pierdolę. Tak jak kolor pióro papużasty i chuj, i się skapnij, jaki to jest. Słodkie owoce, cytrusy, jagody z chłodzikiem. Niektóre się ciężko otwiera ogólnie. Mm. Jagódki bardzo tutaj czuję. Oczywiście w trakcie powiem, testuję na wiadomo na czym. Profil R D T A na R D A zmieniony z grzałką myszową. Yy, Clapton mysz. Yy, <laughs> na Lost Vape z customową klapką, który ma milion lat. Uuu. A to mi tak bardziej leśnie smakuje na przykład. Słodka fuzja. Naprawdę jest słodka. I naprawdę jest dobra. Jagódki, czy co tam mówiłem, nie pamiętam. Dobre. Dobre, słodkie, chłodzik czuć. Posmak na podniebieniu, na języku, na policzkach od zewnątrz, na zębach. <laughs> Wszędzie. Zajebiste. Ale mamy kolejny czerwony jakiś tutaj kolorek. Cherry raspberry, czyli wiśnia, tak? Wiśnia malina. Z tego co pamiętam. Wiśnia malina, wiśnia malina.
O, i tutaj wiśnie czuć bardzo. Ogólnie boję się trochę, ale trochę też nie, bo to jest Dinner Lady. Ale wiśnie bywają okrutne, jak to w historii, jak ktoś dłużej wapuje i próbował parę tam sherry, no i nie wiem, zależy czy jest miłośnikiem czy nie, ale ja na przykład, no kurde, nieraz się prawie pożygałem. Jezu, kurwa, to jest po prostu poezja smaku, <laughs> tutaj ja pierdolę. Po prostu goście wiedzą, jak to robić, nie? To też jest bardzo dobre, słodziutkie. Oczywiście też wcześniej testowałem, więc nie testuję też pierwszy raz teraz tych, tych longfilli, bo to z tydzień leżakuje, żeby nie było, że tutaj przed recenzją sobie kurwa rozlałem i smak jest zjebany. Są takie, można powiedzieć, dojrzałe płyny. Ta wiśnia tutaj jest słodka, nie jest kurwa jakaś taka yy, gorycz tutaj czuć jakąś, jak to czasami się zdarzało. A malina fajna, taka otoczka do tego bardzo tutaj pasuje. Jest też bardzo świetna pozycja. Polecam póki co wszystkie, które paliłem. Jak lubicie te smaki, o których mówiłem, no to możecie brać śmiało i się nie zawiedziecie tutaj, bo nigdzie nie jedzie sztucznością. Więc teraz może fiolety sobie pójdziemy. Grape Star Ice Dinner Lady. Taka buteleczka. Wszystkie są podobne. No, winogronko z chłodzikiem. Jak to winogronko z chłodzikiem tutaj wleci? Winogronowo bardzo, no. <laughs> Bardzo winogronowo tutaj pachnie, a ja winogrona uwielbiam. W ogóle pamiętam kiedyś, jak byłem młody, to lubiłem takie napoje z wino, winogronowe pić. I tak się skapnąłem po, kurde, chyba dziesięciu latach, mówię, kurde, ja tak rzadko w sklepach widzę napoje winogronowe. Ale ostatnio znalazłem, kurde, i piłem, mówię, ja pierdolę, smak dzieciństwa, napój winogronowy. Tak, i to jest to. Winogrono z chłodzikiem. Smakuje właśnie tak, jak słyszycie. Bardzo winogronowe, słodzik, podniebienie słodkie, wszystko. Winogronka. Mhm. Do niczego się tutaj nie mogę przypierdolić. Idealny smak na lato i nie tylko, kurwa, na cały rok. Ach. Hm. Więc jak jesteśmy w fioletach, to przejdźmy sobie do Black Currant Ice, czyli czarna porzeczka z chłodzikiem. Też taki egzotyczny, albo i nie. Czarnej porzeczki ogólnie tak nie przepadam jako tako, kurde, bo jest zbyt mocna w smaku, jak jakieś napoje, to po prostu są takie aż wykręca. Hmm. No, tak delikatnie pachnie. Ale jeżeli chodzi o e-papierosy, to czarna porzeczka jest yy, giga W.
Mm, też słodycz, czarna porzeczka, bardzo dobre. Mhm. Zajebiste. I trzy ostatnie, więc przejdźmy do żółtych, bo mamy dwa żółte smaki tutaj jeszcze. Lemon Sherbet Ice, cytrynowy sorbet z chłodzikiem. Chyba. U. Pachnie mocno iście cytrynowo. A smakuje jak? Bardzo cytrynowo. Na meszu zajebiście to smakuje. Nie wiem jak na innych grzałkach, ale testuję wszystko na meszu. Mesz lubi smak, kurde, podbijać tą słodycz i do dinerków akurat to pasuje moim zdaniem. Mam wrażenie, że na meszach można tutaj wycisnąć właśnie bardzo dobrze te walory smakowe. Bardzo cytrynowe, słodkie, orzeźwiające, z chłodzikiem, czyli mniam po prostu w skrócie. Po prostu zajebiste. A teraz przejdźmy sobie do smaku, który już bardzo dobrze znam, bo już kiedyś go miałem, czyli lemon tart i pewnie wielu z was, którzy to oglądacie, też prawdopodobnie znacie ten longfill, też jest bardzo dobry. Kurwa, muszę iść po papier, bo mi bokiem liquid ucieka, ja pierdolę. Mm. Tarta cytrynowa. Ciastko, takie ciasto z, ta- z cytrynką. Tarta cytrynowa. Pachnie jak ciasto. Jest to, można powiedzieć, deserówka. Ale warto się na nią skusić. Jeżeli jeszcze nie wapowaliście, to będzie wam smakować jeszcze bardziej. Już ten smak znam. Ale ta deserówka jest przekozacka po prostu. Więc też dzięki E-Liq, że tutaj <laughs> zamieściliście, kurde, w sumie moje dwa ulubione longfille, to jest właśnie ta tarta cytrynowa, jest zajebista, ale też wielu y, wcześniejszych, które były na tym filmie już, nie próbowałem wcześniej i kurde, normalnie tutaj chyba hierarchia trochę się zmieni, jeżeli chodzi o mnie, o moje ulubione akurat, ale ta tarta cytrynowa dalej jest w serduszku, jest zajebista. No więc jak mówiłem o dwóch starych, ulubionych longfillach, no to teraz przejdźmy do tego drugiego właśnie, czyli Apple Source, czyli no takie jabłkowe żelki, coś takiego. Polecam. Jeszcze nie spróbowałem, ale a zapach ma zajebisty, słodki, taki jab- jabłkowo-żelkowy. Słodki. Tutaj bez chłodzika akurat.
Ale tą starą wersję, co kiedyś jeszcze pamiętam, kupowałem w takich małych buteleczkach. E, były. Jeszcze to była tuck shop, bo to jest Dinner Lady po prostu Apple Source, a ja pamiętam, że to była seria tuck shop jeszcze. Ja kiedyś wapowałem, ale wydaje mi się, że jest to, że to jest to samo chyba. Jest po prostu zajebiste. Bardzo dobry, chyba najlepszy jabłkowy płyn, jaki kiedykolwiek próbowałem. Bardzo uzależniający i to jest niebezpieczne po prostu. Są drogie i uzależniające. Bardzo dobry e, jabłkowy, tutaj taki żelkowy, słodki smak. Więc tak, cała ta seria jest uzależniająca, jak nie chcecie się jeszcze bardziej wpierdalać w nikotynę, czy tutaj w papierosy, ale możecie zawsze zerówki, wiadomo, nie wapować, a nie z nikotyną. Ale jeżeli chodzi o smaki, to są bardzo, bardzo, bardzo dobre. Więc jeszcze raz zapraszam was na serwer Discord Whistlers The Family. Macie link w opisie do serwera. Zapraszam cię na drzewko linków, które też jest w opisie i znajdziesz tam też Elika, który, z którymi jesteśmy partnerami jako serwer, więc jak wbijesz na serwer, to możesz zgarnąć często fajne rabaty i wszystkie nowości oczywiście też są udostępniane przez pracowników Elika na naszym serwerze, więc serdecznie zapraszam. Więc to tyle by było w tej recenzji. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, chmurka na koniec i cześć. Oh yeah. Same dobrodziejstwa. Tak. I akurat y, też będzie teraz y, konkursik u nas na serwerze y, z tych dinerków. Oczywiście nie zapowiadam go na YouTubie, bo jest dla obecnych y, użytkowników serwera, dlatego serdecznie was zapraszam jeszcze raz, bo warto do nas wbijać, żeby pogadać sobie. Jest nas ponad sześć tysięcy osób i o e-papierosach po prostu, jeżeli potrzebujesz nawet się coś dowiedzieć, u nas dowiesz się wszystkiego. No i jeszcze masz tutaj do zgarnięcia rabaciki na jakieś sprzęty albo płyny do e-petów, więc ogólnie zajebista sprawa. Trzymajcie się.